Jest jasno.
Dobra.
A jednak jest jasno.
Ja bym może zobaczył, czy da się wejść do tej. Tam na dół bym się trochę skopał.
Uważaj, uważaj, bo ja to zrobiłem takie wejście, chodź.
Czekaj, czekaj. Widzę twoje itemy, by the way.
O, to super.
I widzę złoto, żelazo, sporo mobków. Ale jak się wbiłem. A nie, bo my jedzenia nie mamy.
Ja.
To nie wlecimy. Czekaj. Najpierw muszę. Dostanę się pod taki spawner.
Ja tu mam zejście, tak.
I tam. I go po prostu rozwalę.
Ej, ryzykować i spaść, czy nie?
Po co? Nie, nie, i tak jedzenia nie masz. W sensie jak już, to schodzimy powoli i we dwóch. O, mam żelazo złożę.
A gdzie ty jesteś? Bo ja poszłam do swojego tego.
Jestem prawie nad spawnerem. Ja jestem tam na dole trochę. Czekaj. Spróbuję rozkopać ten spawner. Kurde.
Dobra, ja nie będę sprintował, bo to tylko tracimy jedzonko.
Dobra, jeden spawner rozwalony. Ja sobie ogólnie kopię tutaj żelaza trochę. Więc będziemy mieli więcej.
Ja idę tędy.
A bo ty tu zeszłeś. Uważaj, zombie.
Wiem, widzę.
Dobra, wiesz co? Może ja bym po prostu. Wiesz, masz te.
Ej, jest jakiś gnomy.
Wiem. Ale gnomy tam wiele nie zrobią.
Dobra, chociaż będę miał kogoś na miniaturkę. Jakiegoś ziutka, że się z nim biliśmy. To czekaj, ja muszę go jakoś zabić, chyba że ty go zabijesz.
Zaraz go zabiję, poczekaj.
Co to jest za niebieski ludek? <gasps> On ma żelazny kilof, trzeba go zabić. Gnom.
Oho, biją mnie.
Zostaw mnie! O ty! Kasztanie.
Ja się zakoblowałem.
Ja się tu biję, ale zdycham.
Idę, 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 idę. Chodźcie, kasztany.
Aha.
O te małe, o te małe.
Ty, jaki on jest szybki.
No on jest w cholerę szybki. Uciekaj, uciekaj, za tobą jest ten czerwony kapturek tak zwany.
O,
Mam 4T.
czekaj, ja się... Patrz, on się na ciebie...
Nie, nie mam nic do jedzenia.
A, już się na ciebie nie agruje.
Pójść? W sensie zejść?
Co jak on mnie bije? O, sorry.
Zabiłem, ale coś mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije.
Sorry, sorry, to ja, to ja.
To ty? O matka, ale się zesrałem. La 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 la, uciekam se, uciekam se, uciekam se, uciekam.
O, jest mój kochany.
Ej, lapis!
Nic nie, nie ma nikogo, nie ma nikogo, nie ma nikogo.
Nie ma już? Szukaj, patrz, czy spawnerów gdzieś tu nie ma, bo spawnery mogą być. Ogólnie golda znalazłem. I to sporo. Sporo, ze trzy, kurde.
A tylko jedna skrzynka była?
Właśnie chyba tak. Tu jest cave jeszcze, słabo, słabo.
Słabo.
Trzeba, ale nakopmy sobie jeszcze żelaza przy okazji. Ja mam ogólnie 8 żelaza przy sobie.
Nie no, jak ja nienawidzę tej gry.
Coś ty zrobił.
Znowu spadłem do jakiegoś tego. I idzie mnie zombie.
Ja zebrałem
Pół serduszka, pozdro.
trochę lapisu i kopię teraz węgiel nam.
Czekaj, bo zombie już mnie nie atakuje.
Jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić, ten magnes. Nie zadziałał chyba. O, patrzcie.
Endermana słyszałem.
Widzicie? Nie, to byłem ja. Ten magnes przywołuje do mnie rudy z pobliskich miejsc.
O ty kurde, ale mnie wystraszył.
Ja sobie tu tutaj...
Dobra, ja dzisiaj trochę cheatuję.
Ta, cheatujesz, tepając się do mnie. <laughs> Zbieraj żelazo całe, jakie znajdziesz.
Nie mam nic, nie mam kilofu.
Aha, nie masz. To czekaj, to ja ci dam kilo. Chodź tu.
Bo ty masz moje rzeczy ogólnie.
No jasne, masz to, masz to. I właściwie masz jeszcze patyki, jak chcesz. O, jest ten żuczek. Złapałem żuczka.
Dajesz mi sikierkę?
Dałem chyba. To jest ta skrzynia, co ja ją lutowałem. Jeszcze wezmę sobie to resztę.
Nie mam jej.
Nie masz? To musi gdzieś leżeć. Ej, ej, ej. A nie, myślałam, że to spawner, a to glowstone tylko.
Nie ma. Dobra, trudno, przeżyję.
Nie wiem, ja latam w kółeczko na razie, nie?
Nie, na razie tylko jeden chest był. To słabo.
Słabo, bo tu mały pagórek był w ogóle. Miałem nadzieję na może większy jakiś. Aktualnie skopię. My tam na górze mamy jeszcze żelazo przetapiające się, nie?
Ty właśnie.
Ja mam jeszcze 21 żelaza wokół.
Raczej się już przetopiło. Dobra, czy ja dół?
Samą miedź mi to przywołuje. Ja ogólnie też potrzebuję żarełka.
Okej.
Czekaj, gdzie jest ten żuk? Chodź tu, żuku. O, w ogóle się wkopałem idealnie na rudę żelaza, co jest? Ja idę w górę. Może akurat w dobrym miejscu się wykopię. Ile żelaza tu jest? Matko.
Dobra.
Dobra. Co? Chodź tu, żuczku.
Okej, ja już jestem przy craftingu. Widzę cię.
Okej, dobra. O, dobra, wykopałem się tutaj gdzieś do naszego korytarza, no.
Okej, mam 15.
Masz 15, to ja wsadzam tam jeszcze mój węgiel.
Masz drewno? Bośmy sobie tarczę zrobili.
2 drewna mam. A nie, mam 20 drewna, no.
O, no to super, bo moje.
To rzuć mi żelazo, bo ja nie mam przepalonego.
Zrób dwie tarcze.
Dobra. Dobra, tarcze to najważniejsze. Masz tu. Rzuciłem ci. I jak już się uzbroimy, to trzeba jedzenie ogarnąć. O, ja sobie od razu chlebek jeden skraftuję.
Czapę ci zrobić, nie?
No, czapę, czapę, no. Tu się też przetapia, nie? O, dzięki.
Wiesz co, robić żelazny miecz?
Nie wiem, no jak chcesz. Ale myślę, że będzie wyjść chyba na górę.
Chyba nie. No, zaraz wyjdziemy, tylko niech się to przetopi. Chociaż wiesz co, ja to zrobię, żeby to było szybciej, na dwa piecyki będziemy robić. Cyk, połowa, cyk, połowa. I tutaj się będziemy...
Nie wiem po co, ale zbieram glowstone.
Ja mam już 41 glowstone.
A potrzebny nam będzie?
Nie wiem. Ja nie... Znaczy ja jakby daleko nigdy nie zaszłem w Twilight Forestie, więc jakoś super daleko, więc... Wezmę jeszcze połowę z tego i połowę z tego i to się będzie przetapiało. Tutaj sprawdzaj w piecykach, bo tutaj będą te... O, mam... O, dobra, robię sobie tą gadki.
Jeszcze tu masz, jeszcze tu masz.
Są właśnie spodenki.
Mogłeś z klaty zrobić na
A nie miałam 8. Spoko, ja tutaj jest dużo żelaza, to wystarczy nam na zbroję. Mi tylko klaty będzie brakować, jak zrobię buty. Dobra. Jakie ty masz części? Klatę tylko?
klatę tylko.
Dobra. Czekaj. To ja ci zrobię banię, dobra?
Dobra. Ja tu się już wykopałem, jest noc chyba jak zawsze zresztą.
Ja ci rzucę tu. Masz tutaj banię.
Dobra.
Ja idę po... O kurde, ale bym zleciał na dół. Prawie. Ja sobie zaraz klatę będę robił.
Dobra. Nie mam tego żuka.
6. Ja mam żuka.
Masz? A dasz?
Tak, dam. Masz tutaj żuczek. Jak go nazwiesz?
Dla mnie.
O, dobra, mam całą zbroję, mam całą zbroję.
Powiedzmy, że to jest babka i Milka.
Okej. Co tobie jeszcze trzeba? Spodenek i butków, tak?
Dobra, ja zbiorę trochę Aha, no tak, nie mam.
Czekaj, potrzebuję ci więcej tych żelaza, potrzebuję więcej dla ciebie. Czekaj, gdzieś tutaj widziałem. O, jest złoże.
Ja szybko zrobię sobie nowe te toolsy.
No, dawaj, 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 dawaj mi to żelazo, dobra. Mamy. Zaraz będziemy mieli całe żelazne toolsy ogólnie.
Pyk.
Walnę tutaj. Dobra, robię ci spodnie.
A ty już masz całego seta?
Ja mam całego seta, no.
A no to git. A nie masz klaty przecież.
Dobra, butki zaraz będziesz miał. Mam klatę.
Nie masz.
Aha, bo nie założyłem. Dobra, bo mam, tylko nie założyłem. Ty masz jakieś żelazo we kół przetopione?
Nie, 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 nie.
Dobra, mamy 4 na twoje butki. Idealnie. Masz tu buty. I buty, spodenki.
Ej, w ogóle idealnie żelazo.
Dobra, ja zbieram te piece wszystkie. Tutaj się przetopiło? Tak, tutaj nie wiem.
Ja ci tam rozwalę.
Zabrałem kobla, to czekaj, ja sobie zrobię te pochodnie na górze.
Dobra, ja wyłażę już na górę, idę szukać jedzenia, bo ja mam 3 serca. Jestem głodny.
Trzy serca masz?
No, mam 3 serca. Było coś takiego... Czekaj, coś tutaj...
Aha, Jezu, jak ja robię pochodnie. Nie pytajcie, widzowie.
Ja tutaj łażę wokół tego pagórka, szukam jakichś zwierzaków. Jeszcze jedną rzecz zrobię. Diaksy! Przyciągnąłem diaksy tym magnesem! Ile? O panie! Co jest? Co jest? Bo ten magnes przyciąga rudy. Chłopie, ale mam rudy diaksów normalnie.
POV, P, POV, POV, typowa reakcja Gen Z.
9 diaksów, chłopie! Matko, co robimy z tego?
Gdzie jesteś?
Miecze dla siebie?
Nie no, ja myślę, żebyś sobie zrobił klatę.
No to se klatę zrobię.
Albo bania, nie wiem.
Klatę se zrobię, klatę.
Gdzie jesteś?
Dobra, ale łatwo. Mam jakby co zapasówkę. Przy pagórku zaraz. Dobra, ja testuję dalej tego magnesa.
A, widzę cię.
Jak to jest takie OP.
Jak to jest takie OP, to chodź tu.
No i tutaj nie zadziałał. Gdzie? Co?
Era.
Ty, ja ci dam zabijać mnie. Nie przyciągnęło nic. Musimy iść na równinę, bo tam są zwierzaki zazwyczaj. Oho, Dark Forest jest, tam nie idziemy. Ten las taki ciemny bardzo.
A to jest jakiś zły las?
Tak, tam jest masa, masa potworów. Też się respi i jeszcze te jakieś wilki dziwne, duchy wilków jakieś chyba.
No.
Czy coś takiego.
To równa się więcej jedzonka.
Ale szybsza śmierć. Musimy sobie ogólnie tutaj... Jeszcze spróbuję z tym magnesem coś, ale tutaj nic nie zadziałało. Czy ja mam tak cicho w ogóle dźwięk ustawiony? O, to jest lepiej. Jest równina. No idziemy tam. Do tego lasu jak podejdziesz, to ci nada taki efekt mroku. To też nie działa tutaj. Nie ma tych... Akurat w tych miejscach żadnych rud chyba. Jest diamenty! Nie wiem ile. Dwa? Dwa diamenty.
Jak ty to robisz?
Tepnęło. Przyciągam, mam taki magnes, znalazłem w tej skrzyni. Patrz, prawym przyciskiem tak przytrzymuję i pyk. I czasem jak trafię w rudę, to ten.
A to różna ruda ci może wypaść.
Tak, różne, w sensie zależy jaka będzie pode mną, no nie? Robić miecz?
I akurat diamenty dwa razy z rzędu, nie? Ej, ale fart niesamowity.
Dobra. Nie wiem właśnie, ja mam farta. Jak to się mówi? Głupi ma zawsze szczęście.
A tu jest chyba nasz portal.
To jest nasz portal? Ej, faktycznie. To wróciliśmy i dobrze w sumie. I co, będą diamenty? Diamenty! Nie, chyba że to tylko diamenty przyciąga.
Nie no, chyba tylko, nie.
Ale wcześniej mi... Nie, wcześniej mi miedź przyciągało też. Co jest?
Niemożliwe, że ciągle być diamenty.
No właśnie. Zrobić ci tego? Miecza? Diamentowego?
No możesz w sumie, bo ja nie mam nic do walki oprócz siekierki.
No, no, a akurat będę miał, masz. Bo ja już mam mieczyk ogólnie.
Dobra.
Dobra, szukamy teraz jakichś zwierzaków.
Ogólnie widzowie może na jakimś tekstur paku kiedyś zagram.
Królik! Nie, to wiewióra. Wracaj tu.
Ja tam nie
Kurde. Nie, bo ona chyba i tak mięsa nie dropi nawet. Nie pamiętam szczerze.
No to słabo.
Dobra. Ej, jest drugi pagórek. Wbijamy? Nie, bo ja mam 3 serca, to nie wbijamy. Zginę od tych gnomów czy czego tam. Ja ogólnie chciałbym znaleźć kurczaki albo króliki, coś takiego.
O nie, ja już nie mam jedzenia. Znaczy mam, ale tylko pół.
No, mi zaraz spadnie i tak. Mam! Renifery, te, znaczy jelenie.
Jelenie, zabij je.
Zabity. Mamy trochę mięcha. Zabijam wszystkie jak leci. Dobrze, że są na 2 hity. Potem sobie to upieczemy. Duże stado, duże stado ogólnie. Bi, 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 bi.
No, jakbym mógł dobiec, wiesz.
Dobra.
Chodź tu, Mendo.
Jest, uciekają tutaj dwa. O, jest druga studnia.
O, zabiłem go na jednego kryta. Mam 3 miesiące.
Dobra. Mam 6 mięsek tych. O nie, ja już nie mam sprinta.
Gdzie jesteś? No to przepalmy, przepalmy, tylko gdzie jesteś?
Ja mam, tu nie... O, jestem! Odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Czekaj, widzę renifera. Chodź tu, Mendo.
Dobra, ja sobie przepalam to mięcho. Czekaj, pół na pół zrobię.
Dobra, jestem i widzę cię, dobra.
Dobra, ja zaraz będę miał pierwszego steka z renifera. Jak to jest?
Ja mam też 6 steków, także myślę, że po pół się podzielimy, nie?
Vention stick. No, no. Ja sobie już 2 zjadam.
Studnie widzę? Ej, tam coś jest.
Dobra, zjadłem 2. Zaraz, poczekaj. A, no to to jest ta studnia, tam coś może być. Tylko poczekaj, przepalmy. Ja lecę jeszcze po tamte jelenie, bo tam widzę. O, tutaj jest nawet jeden.
Dobra, ja z jednej strony przypalę, to jest dobra. Okej.
No, chodź, jeleń. Dobra, zabity. O, 3 mięska nieprzetopione.
Ja idę do tej studni, tylko bez sprintowania.
Dobra, dobra. Oj, znalazłem strukturę fajną. Labirynt taki, on ma OP itemy, zaraz tam pójdziemy.
Ale przecież ten labirynt to była tata.
To nie naga, to nie ta, to nie ta, to jest taki z żywopłotów.
Okej.
Gdzie jest? Dobra, mam te piece, widzę.
A mi się wydawało, że z żywopłotu była tamta, ale okej.
Nie, nie, nie. Znaczy w środku, ale z zewnątrz ma takie inne. Ja sobie biorę 6 steków, dla ciebie też będzie.
Dobra. Widzowie.
4 plus 2. No to dla ciebie też będzie idealnie 6. Ja sobie jednego wezmę i poczekam na ciebie tu. Spróbuję jeszcze diaksy przywołać. Lapis tym razem, lapis.
Ogólnie słaba ta struktura, bo tu nic nie ma i...
Ta studnia?
No.
Tam na samym dole. Nie? Dobra.
Nie ma nic.
Ogólnie lapis przywołałem, czyli to nie działa tylko na diamenty. Skopię trochę. I chodź, weź tutaj masz już przepalone prawie wszystkie steki w piecach, weź se. Ja mam 5 ogólnie steków. Czy ja sobie trochę posprzątam, bo mam syf eku.
Ja też. To zabierz sobie jednego, żeby było po 6.
A, dobra, dobra. A ja se jadłem. Ale dobra, to zabiorę tego, co się tu przepala.
I nie sprintujmy, idźmy powoli.
Dobra, mam. Tak, ja ci pokażę zaraz, gdzie to jest. Ja to skopuję te piecyki nasze.
Dobra. Tylko wiem, gdzie to jest.
Chodź. W tamtym kierunku.
No trochę nam tu zajmie.
Taki... Nie, nie, to jest blisko. Taki żywopłot.
Muszę sobie Optifine'a jeszcze pobrać.
O, jest, widzę, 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 widzę. Tutaj.
Myślisz, że zadziała mi Forge i Optifine?
Nie mam pojęcia, jeszcze nigdy tak nie znalazłem. Widzisz ten żywopłotek?
Widzę, widzę, widzę.
To się tam wbijamy.
O, tam jest wejście.
Dobra, to lecimy wejściem, czekaj.
Ej, coś się nie wierzy, że tu nie ma nagi.
To nie jest naga na pewno. Tu jest wejście? To jest ogólnie labirynt taki.
Tak.
Tylko tutaj będą pająki takie. Więc uważaj. Ja idę w tą stronę, ty idź w drugą może. Tutaj ogólnie są skrzynie i jest dużo...
Ja ci tu... O ty kurde. Ej, jaki on... Przecież on mnie bije przez ten. On mnie bije przez tarczę.
Aha, tutaj nie mam. Ej, wiesz co, ja to robię na łatwiźnie.
Ej.
Coś mnie bije.
Półtorej serca mam.
Aha! Bo jak wyjdziesz na górę labiryntu, żeby nie oszukiwać, to cię bije nagle.
Aha.
Czaisz? Jakie to jest sprytne? Ja tutaj ogólnie gdzieś włażę, szukam jakichś... <gasps> Spawnery! Ile tego małego gówna jest?
A ja myślałem, że mnie bije ten, że mnie...
Ile skrzynek w ogóle? Tu jakieś wilki jeszcze są? Co jest? Aha, wkurzony wilk nagle mnie bije. I dwa małe pająki, ale małe pająki są na jednego strzała dosłownie.
Dobra, widzowie, łatwiej jest.
Łuk mam i jedzenie, arbuzy mam. Dwa.
Ej, no ile ich jest?
Ja tutaj lutuję. Mam strzały! Będziemy mieli łuki strzały. Właściwie mam materiały na dwa łuki. Dobra. Nożyczki wezmę, bo czemu nie? Tutaj ogólnie może być dużo jeszcze więcej tych skrzynek. Ja tutaj szukam. Ja już kiedyś ten labirynt lutowałem. On jest fajny, naprawdę. Tam jeszcze w tamtym kierunku jeszcze trzeba iść, bo tam po drugiej stronie mogę kopać?
Ej, no co jest?
Aha! Jak zaczynam kopać, to mnie bije. Jak zaczynam kopać te bloki.
No właśnie mnie też zbiło.
Czyli to jest mocne, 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 mądre, naprawdę.
Ej, no to jest naprawdę... To jak my... O nie, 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 tu gdzieś jest spawner.
Ja tu kręcę. Czemu ja tak wleciałem z powrotem? Co jest? Te niektóre spawnery to ja porozwalałem, nie?
Tu gdzieś mam. Ej, nie ma tu spawnera, a się... O, mam skrzynki.
Masz skrzynki?
I są spawnery też.
Są spawnery, dobra. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie idę.
Na środku są dosłownie.
Wiem, wiem, ja tam byłem, ale to chyba ty inne znalazłeś.
Inne chyba.
Bo ja zlutowałem tamte.
Dobra, zabijam.
Nie wiem, wyłazimy stąd?
Znaczy rozwaliłem. Ja zbiorę szybko sobie lucik stąd.
Dobra.
A da się ujeżdżać jakiegoś konia, czy coś tu?
Ja przeskoczyłem przez bok. Co?
Da się tu ujeżdżać jakiegoś konia, czy coś? Czy raczej nie?
Ja ogólnie patrzę se na ten labiryncik, czy tutaj czegoś jeszcze nie ma. Widzę ciebie.
A ja nie, ciebie.
Bo ja jestem wysoko. Nie, chyba tam już nic nie ma raczej. To środek to tutaj łatwo było zlutować. To tu zlutowałem, a ty po drugiej stronie. Bo wejścia są ogólnie z czterech stron, nie?
Czterech?
No, ze wszystkich są. Teraz właściwie, ej, tak właściwie według mnie to jesteśmy gotowi na walkę z pierwszym bossem. Według mnie.
O dobra, ja wyszłam.
Czekaj, tylko trzeba by znaleźć go. Wyszedłeś z labiryntu?
Tak, wyszedłem.
Pytanie, którą stroną? Chyba drugą.
Patrz, my zaczynaliśmy tam. Ja wyszłem tędy.
Czekaj, bo ja cię nie widzę. Ja obiegam naokoło. Czekaj, ja się wbuduję na górę po prostu.
Widzę cię, jesteś przy naszym głównym wejściu.
O, to chodź tutaj do mnie. Ja bym poszukał tej nagi już. Bo mamy naprawdę dobre...
No dobra, a ile czasu?
Czekaj. Nie wiem. Czekaj. Aha, jakieś gówno mi przywołało. To nawet ruda.
Nie, to ty szczęście miałeś z tymi.
Z tymi diamentami to miałem szczęście, no.
3 razy pod rząd.
Oho, jesteśmy na biomie, na którym może być łatwo znaleźć tą nagę.
Nagę?
No, no.
Ona jest naga.
Ona jest bardzo naga.
<laughs>
<laughs> Jezus Maria.
Ej, coś tam jest, coś tam jest.
Co?
Czy mi się wydaje?
Nie, to nie to, to nie to. Taki duży... O, mam owce. Mogę pozabijać te owce.
O Jezu, co to jest?
Co?
Nie wiem, co to jest.
Co jest?
Czy jakaś świnia.
A, to dzik.
Aha.
A on cię nie będzie bił. No, także... Kurde, czekaj. Ja nie wiem, gdzie... Z której strony ja szedłem? Czekaj.
Gdzie jesteś?
Wbuduję się do góry na drzewo, zobaczyć, czy coś widać może.
O, ja ciebie znowu nie widzę.
Matko, stamtąd żeśmy przyszli, to nie.
O dobra, już się widzę.
Ja se zejdę. O kurde, co jest? Jaki klacz?
A tu jest jakiś taki domek opuszczony. Był.
No, takie jakieś ruiny. Tam czekaj, tam pod deskami czasem coś jest. Nie, nie ma. Ogólnie to ja bym biegł dalej tą taką jakby sawanną, bo na niej może być ten labirynt nagi. O, jeszcze studnię widzę, to tam zerknę, bo czasem tam coś może być.
Dobra. O, jelenie.
To możesz pozabijać.
O kurde, chodź tu.
Pytanie, czy ja coś tu będę w ogóle widział.
No, ale mnie wyrolowo.
Ej, nie ma nic tu. Czemu tu nic nie ma? No nie, no nie ma w tej studni nic. O kurde, ja się zaraz utopię.
Nie no, jak ludzie będą mojego aima.
Nie, dobra, idealnie. A dostanę hita. Dostałem jednego hita. Od tych.
Dobra, zabiłem go 5 latach nogą.
Ja tutaj właśnie zabijam, gonię statko. O matko, ale on jest... Co jest?
Ej, ja nie mogę trafić go i skończył mi się głodek już.
Zabiłem tylko jednego, nie.
Jakby co, to ja tutaj... O, widzę cię. Mam, mam! Naga, naga, naga! Chłopie, chłopie. Tu, tu, tu. Odwróć się, w drugą stronę biegnij, drugą. Tutaj ten labirynt, tą wielką budowlę tą.
No idę tam. O, widzę.
Chodź, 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 chodź. Będziemy się z nią bić. Tylko jeszcze jedzonko przepalimy do końca.
Jak ty chcesz to zrobić? A właśnie, widzowie, nie wiem, czy mówimy o tym, że może do nas dojdzie?
Co jest? Co?
Ta jedna osoba tylko?
A, tak. Możliwe. Nie jest to pewne, ale możliwe, że widzowie dojdzie do nas jedna osoba jeszcze w następnym odcinku. Ja przepalam 7 mięska tutaj. Na razie nie ten, czekaj.
Czekaj, ja tam jeszcze mam 5.
To właduj do pieca.
Ładuję.
Tylko węgla nam brakuje. Masz węgiel?
Nie.
O kurde.
To ja dam drewno szybko.
Czekaj, próbuję tym magnesem. A, no tak, jeszcze drewno jest. Przecież istnieje coś takiego jak drewno. Kurde, ja próbuję jeszcze tym magnesem. Nie, nie ma nic. Dobra, mam dwa upieczone mięsa.
Aha.
Tu się świnia robi, ta?
Masz. Jeszcze tu musi być coś.
Tutaj. A, to czekaj, to ja tam deski wsadzę. A.
Dobra.
Dobra. Ja mam aktualnie 6 mięsa w sumie. A, i mam jeszcze te dwa arbuzy.
Ja 4.
Dwa arbuzy jeszcze mam.
O, ja też mam 4 arbuzy.
Dobra, biorę sobie świnieczkę jeszcze.
A, ja już jestem najedzony, nawet nie wiedziałem.
O, dobra. Mi na razie wystarczy chyba jedzenka. O, jeszcze se to wezmę. I reszta dla ciebie chyba. Czekaj, co tu jest? Nie, to ja ci więcej dam. Masz tutaj jeszcze to.
Ja sobie na razie na pasek zostawię same jedzonko, wiesz?
Dobra. Ja se crafting. Mam łuk przecież jeszcze. Dobra, muszę o tym pamiętać.
To możesz, ale robimy jak to?
No bijemy ją po prostu. W sensie jakby wlatujemy tam w nią i lejemy, nie?
Dobra.
W sensie ja się podbuduję na razie, ostrzelam ją trochę z łuku może.
Znaczy,
Tylko musi się najpierw zrespić.
ja nie mam klocków.
Ona się zaraz zrespić powinna. O, jest! Zrespiła się. Mam 10 strzał tylko, więc widzę ją. Leci do nas tutaj. Jak się zbliży, to będę w nią... O, jest tu zaraz obok mnie. O, jest. Trafiam ją. Chodź tu do mnie. Oho, rozwala mi bloki pode mną.
Widzę, widzę, widzę.
Ale mega dużo jej bije z tego.
Ej!
Zleciałem do niej, biję ją. Czemu ja jej nie mogę bić?
Iść też?
O, dobra, biję ją, biję ją. Tak, bij, bij, idź, idź, idź. Wejdź. Ona nie bije mocno. Trzeba ją gonić.
Właśnie ona ucieka. O kurde!
Ona odknokowuje, ona knoka robi.
O kurde.
Dobra, ona ma już połowę HP.
Ej.
Ale mi odknokowała mocno.
Dobra, dostała ode mnie. No i znowu się tepła.
Ja strzelam z łuku, z daleka. Dobra, dostała.
Ej, ale ja jej nie mogę bić, jak jest na 3. Gdzie ona jest?
Wow, wow! O kurde, ale ona mnie ten.
Ej! Mi się wydawało, czy tak?
Matko, ona jest tu. Zaraz ją zabijemy, ona ma mało HP.
No. Co jest?
Ona się skraca, co... Aha,
Wiem tylko, że ona ode mnie ucieka ciągle.
ale mi hita robiła. Oj, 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 oj.
Bo ty masz mniej HP ode mnie.
No.
Uciekaj, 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 uciekaj. Plecy, plecy.
Ale zaraz ją zabijemy, zaraz ją zabijemy. Gdzie ona jest?
Ty, gdzie ona jest?
A ona się może leczyć? O kurde!
Nie, ona się chyba nie leczy. Matko, ile jak ona?
Tu, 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 tu.
Tutaj. Okej, dobra, ja lecę. Dobra, zabijesz ją. Ostatni hit. Jest! Chodź na środek, chodź na środek.
Dobra.
Na środku gdzieś się pojawi skrzynia.
Dobra.
Tylko gdzie tu jest środek? Czekaj. O, jest, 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 jest. Otwieramy. Czekaj, ej, no co żeś wszystko zabrał? Oddaj trochę do tej skrzyni.
Nie.
No daj!
Naga Trophy. Co to jest Naga Trophy?
Weź se tą główkę, a ja se... Weźmy po połowie tych Naga Scale. To są łuski jej. Co jeszcze masz?
Naga Trophy, co to jest?
To jest jej jakby trofeum. Głowa.
To ja tego nie chcę.
To dawaj mi. Ja sobie zachowam. Dobra. Ja ogólnie sprawdzę, co można zrobić z tych... Aha, des... A nie, mam patyki, mam patyki. Chcę sprawdzić, czy można z tego miecz zrobić, z tych łusek.
Dobra, to w następnym odcinku...
Nie można miecza zrobić, szkoda.
W następnym odcinku kto będzie naszym potworem? Przeciwnikiem.
Licz.
Co to jest licz?
Taki niemiły stwór. O, co to?
O!
Ej! Można papier? Tylko nie mamy trzciny.
Popatrz, co to jest.
Banner pattern.
Banner.
Naga Scales. Aha, to jest tylko ten, to jest na banner. To nie, to słabo. To nie wiem, jak zrobić, czekaj. Nie da się nic z tych łusek skraftować, serio?
Dobra, ja...
Miecza się nie da niestety, ani kill. Ale czekaj, jeszcze kilof sprawdzę. W sumie może by się udało. Nie, nie da się.
To po co one są?
One są do zbroi, mi się wydaje, bo tylko nie wiem, czemu nam...
To sprawdź, czy da się zrobić budki czy coś.
Ale ja mam... Aha, no to daj, to rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi.
No rzuciłem.
To budki spróbuję. Nie ma budków, a poczekaj, jeszcze banie spróbuję, bo baniak... No to po co one są? Czekaj, to można jeść? Nie, no nie można jeść. To nie wiem, po co są. Masz tutaj 3. Dobra, widzowie, na następny odcinek naszym celem będzie licz.
Dobra. Piątka.
Dobra. Do widzenia, widzowie.
No, siemanko.